Siemanko, z tej strony wiktriz. Dzisiaj nagrywamy poradnik sylwestrowy. Top 10 sklepów, które musimy odwiedzić w Sylwestra. Jest to na przykład Reserved.
Spodnie z Reserved. <laughs> Powiedz, że musisz kupić.
Spodnie Reserved.
Dokładnie tak.
Pull and Bear. Jego nie odwiedzamy. Ale Meblex też nie.
Meblex trzeba jednak odwiedzić, bo to jest sklep taki sylwestrowy typowo.
Kazar. Kazar pomoże nam wybrać buty na Sylwestra. Kantor. Dzień dobry. Chciałbym coś wymienić. Nikogo tu nie ma. Tous. Head and Shoulder and Tous. Ha, tego też nie odwiedzamy.
<laughs> Okej, to było całkiem fresh, Wiktor.
Mhm.
Patrz, tutaj jest stoisko z sylwestrowymi przekąskami.
Stoisko z sylwestrowymi przekąskami.
Musisz się przedstawić. Szybko, szybko.
Patrzcie, to jest stoisko sylwestrowe przekąski.
Tutaj są sylwestrowe przekąski.
I wybieramy sobie tutaj numer na policy.
Tutaj po angielsku piszę, wy nie rozumiecie, że przekąskę musisz.
Ale to damy, kurwa. No. Please enter 6-digit code.
To znaczy, jaką chcesz przekąskę sylwestrową.
9, 9, 7, 112. Poszło.
O kurwa, dzwoni na pały. Chłopaki, chłopaki, grzała poszła.
Spierdalam. Promot. Swiss. Czysty.
O, czysty? Czysty?
Divers. Ten sklep pomoże nam się ubrać w Sylwestra. Mają taki sylwestrowy vibe. Zrobiłbym przewrót. Ale mam butelkę w plecaku. Claris. W tym sklepie znajdziemy świetne przebrania na Sylwestra. Ja teraz zademonstruję. Zobaczcie na te maski. I na tamte opaski. Te.
Zrobimy zoom.
No całkiem świeże jak na taką okazję. Okazja raz do roku. Lacoste. Jak już wspomniałem, okazja raz do roku. Trzeba się dobrze ubrać.
Ej, a to są pojazdy sylwestrowe chyba.
Trzeba się dobrze ubrać, dlatego Lacoste będzie idealnym sklepem. Raz w roku można solidnie wydać pieniądze na taką okazję. Ale nie tylko ubiór świadczy o naszym wyglądzie, lecz też nasz pojazd.
Do wyboru, do koloru.
Ten ostatni wygląda całkiem świeżo,
Okej.
ale wychodzimy stąd. Nie mamy Sylwestra.
<laughs> Ej, no weź, zepsułeś, jutro jest Sylwester.
To jutro kupimy.
Jutro będą...
Jak to bywa w Sylwestra? Jest całkiem zimno. Dlatego czapka na głowę nam się też przyda.
No jest całkiem, całkiem zimno, ale...
A gdy pod wpływem alkoholu będziemy na Sylwestrze i po Sylwestrze, możemy sobie zamówić taką taksówkę. Idziemy dalej.
Powiedz jeszcze o pożyczkówce. Ej, tam stary Piotrka siedzi w tej taksówce. Powiedz o pożyczkówce.
Pożyczkówka.
No nie klepie tam malinóweczka, ale o.
Ale takie. O.